Siema wszystkim w kolejnym odcinku z gry Mafia dwa. Dzisiaj zajmiemy się rozdziałem numer ósmym. Numer osiem, <laughs> może co ja powiedziałem. Yy, Dzikusy się nazywa poziom średni i yy, to jest już taka misja, gdzie rozkręca się dość mocno akcja. Będziemy mieli naprawdę sporo do robienia. Póki co oczywiście musimy poczekać, aż nam się wszystko ładnie załaduje. Rozdział ósmy. Dzikusy. Uptown, jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego. O, wstawaj, Vito.
Uh, what the fuck?
Hey, Vito, rise and shine. <laughs>
Jesus. Marty, stop fucking yelling, will you? My head's killing me.
Oh, <laughs> sorry, Joey.
And stop calling me fucking Joey. What the hell's wrong with you? Vito, come on down!
Jesus Christ.
No, straszna pobudka z rana. Ale oni nagle zniknęli, <laughs> albo mi się zdawało. To gdzieś tutaj nie. Dobra, stoją. To ja się pomyliłem. Otwieramy drzwi. Tutaj mamy Playboya. Tak mam nadzieję, że żadnej tam nie będzie praw autorskich za to. Być może będzie jakiś dodatkowy odcinek takich ciekawostek, albo na przykład pokazania, yy, gdzie generalnie powinniśmy, gdzie się powinno szukać listów gończych, yy, Playboyów, a do tego, tak jak mówiłem, ciekawostki tego typu jak w poprzednim odcinku, czyli ukryte cutscenki, ukryte bugi, ukryte miejsca, których nie dodali jednak autorzy do głównej gry, a do, na które da się wejść. Dość ciekawe. No siemanko.
Who the hell was that? Guy's got a voice like Woody fucking Woodpecker.
That was Marty. Remember the little kid used to live down the street from me? I had to pick up the truck here, so he gave me a lift.
What's going on with the truck?
It's gonna make us some nice cash. Hop in. I'll explain on the way. You drive.
Where to?
Riverside.
All right, Riverside it is.
Pojedź do Riverside, nie uszkodź wozu. Co tutaj mamy? O, ja wiem, co tutaj jest, ale powiem wam później.
Some night, huh?
Yeah, you could say that.
Why? You ain't still mad, are you?
Nah, burying a stiff. That's the first thing I wanted to do when I got out.
Hmm, hmm, hmm.
Hey, come on. You had fun at the cat house, right?
Yeah, yeah, I did. Thank you for that. But, uh, everything between then and now, not so much.
All right, all right. Well, listen, today's gonna be a lot better, I promise.
I sure as hell hope so.
Okej, skończyli gadać, czyli musimy pojechać do Riverside. Oj, strasznie głośno pracuję. Ta ciężarówka, mam nadzieję, że mnie będzie słychać. Generalnie Joe pytał, czy nie gniewa się, czy Vito się nie gniewa za to, co ostatnio zrobili. Pozwólcie, że przyciszę jednak trochę tą grę. No i co, i co? Spadaj. No super. No tak.
So what's the deal?
Simple. You just gotta go to a couple of places and unload these smokes. Then we bring the truck back to Eddie and get our cut of the take. Piece of cake.
Wait a minute. I seem to remember getting thrown in the clink for a piece of cake just like this.
Don't worry, I've done this before. First stop, Riverside.
If you say so.
Trust me, you're gonna thank me later.
Dobra, więc chyba właśnie ciężarówką uciekliśmy dla policji. Świetnie, że nie spisali nam rejestracji. Z przodu mamy rejestrację. No i ciśniemy do przodu. Oj, tak trochę mało F P S-ów. Tylko dwadzieścia pięć. No ale cóż. Ja mam, gram na laptopie, więc i tak nie jest źle. Na full detalach, oprócz tam antyaliasingu i, i PhysXu tego całego. Dla mnie to nie robi praktycznie żadnej różnicy. Oj, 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 hamujemy. Dobra. Wybaczcie, policjanci. Wybaczcie kolejny raz. Całe szczęście, że nas nie chcecie nam nic zrobić. Dobra, chyba już jesteśmy nie tak bardzo blisko jesteśmy. Chciałem powiedzieć, że jesteśmy niedaleko. Dobra, to tu w prawo pojedziemy w takim razie. Oj, sorki.
What now?
Now we take care of our customers. These guys here buy in bulk from us. Come with me. Okay, climb up and hand me the goods.
Więc sprzedajemy papierosy.
Hi, one carton of Reds.
Redsy mamy tutaj.
Hand me a carton of Reds, Vito.
Oczywiście. No, karton redsów. Czyli szlugi, po prostu szlugi.
Yeah, that's the one.
Zadowolony? Chyba dziesięć dolarów za paczuszka.
Here it is.
A, dwa dolary jednak.
Hey, good to see you. I'm all out of smokes. Give me a carton of blues.
One carton of blues, Vito.
A gdzie są bluesy? To są bluesy. A tam w ogóle.
Bingo.
Jeszcze będą whitesy, ale to później. Jakie emocje. O, Vito jak taki gangster typowy już wygląda.
Here it is.
Kilka godzin później.
What the fuck? Hey, Sarge, how you doing? Carton of blues, as usual?
<laughs>
I think I'll take the whites this time.
You hear that, Vito? Let's go. Carton of whites.
Gdzie będziemy mieli łajcy? Dla pana komisarza.
You hear me, Vito? A carton of whites.
Gdzie są te łajcy? Tu? Nie. O, tu, proszę bardzo. Więc jak widzimy, nie ma co się martwić.
Yeah, that's the one.
Nie wiem, czy widzieliście tam tego kolesia, co się skradał przy śmietniku. Postarałem się go wam pokazać, <laughs> jak się przestraszył. Masakra.
Thanks, Joe. Now get the hell out of here, will you?
Okay, time to go. Get in, Vito. Next stop is Millville.
Czyli czas na Millville.
It's going great today. We're making some serious dough here.
No niestety, najgorsze jest to, że to dość daleko. A, z tej strony, wybaczcie. Bo Millville jest w ogóle na drugim końcu miasta. Nie, jeszcze nam nie pokazało nawet. Teraz nam już pokazuje. Tak, to jest drugi koniec miasta niestety. Więc jedziemy, tędy sobie wyjedźmy. Kiedy się cieszysz, jest piosenka. Sorry, następnym razem uważaj, jak jedziesz. <laughs> Okej, lecimy sobie dalej. Aż do Millville. Bym się zły, gdybym policjant chciał nas nagle zatrzymać, bo to chyba ten sam.
So the kid Marty, he works for Eddie too?
<laughs> In his dreams. Kid's not even eighteen yet. He does jobs for me. Drives me around, makes deliveries, that sort of stuff. Thinks he's a gangster, though. Spends too much damn time at the movies.
Well, if the kid's got you for a role model, he's in for a lot of trouble.
Oh, yeah, wise guy? He reminds me a lot of you when you was his age.
Exactly. And I spent two years dodging bullets in Europe and six years in the can since I met you. That's what I mean by trouble.
What's the matter? Somebody shit in your coffee this morning? It's like you forgot about all the good times.
Yeah, remind me of those someday, would you?
No, tam mówili o tym małym, znaczy małym, o tym młodym typie, który uważa się już za gangstera, jak Joe powiedział, głównie z tego względu, że się naoglądał filmów. Na pewno takich, nie, w sumie to jest taki rok, że jeszcze nie było filmów. Chciałem Ojca Chrzestnego wymienić, ale Ojciec Chrzestny dopiero za dziesięć lat mniej więcej chyba wyjdzie. Tak więc na pewno nie chodzi o ten film, być może jakiś czarno-biały. Niestety nie pochwalę wam się... Ło! Aha, zginąłem.
You drive like my fucking grandmother, you know that?
<laughs> Jeździsz jak moja babcia. Nie wiem, w jaki sposób teraz zginąłem, wybaczcie za to. No niestety, nie dość, że to długa misja, to oczywiście jeszcze faile muszą być. Jeszcze raz was za to przepraszam. Nie będę tego przewijał.
Dobra, dobra. I szybko lecimy. No taki głupi, bo nie jechaliśmy aż tak szybko na pewno, żeby zginąć. Ale cóż, trudno. Dobra, złaź. Jaki debil. Chcą nam wlepić mandat. Niech się pierdolą.
So the kid Paul, he works for Eddie too?
<laughs> In his dreams. Kid's not even eighteen yet. He does jobs for me, drives me around, makes deliveries, that sort of stuff. Thinks he's a gangster, though. Spends too much damn time at the movies.
Well, if the kid's got you for a role model, he's in for a lot of trouble.
Oh, yeah, wise guy? He reminds me a lot of you when you was his age.
Exactly. And I spent two years dodging bullets in Europe and six years in the can since I met you. That's what I mean by trouble.
What's the matter? Somebody shit in your coffee this morning? It's like you forgot about all the good times.
Yeah, remind me of those someday, would you?
Tam mamy centrum oczywiście Empire Bay, które jak dobrze wiecie ja podziwiam. No jakoś szybko nam leci. Okej. Więc teraz aby tylko się nie rozbić, zaraz będziemy musieli zjeżdżać na prawo, ale to za chwilkę. No dawaj szybko. Szaber, truck, w nawiasie skrzynia. Dobra, zwolnijmy trochę. Okej, okay, wyrobiliśmy się. I już niedaleko jesteśmy, ponad połowa drogi za nami. Więc teraz aby tylko nie sfailować. Sorry.
What are you trying to kill us?
Cicho, Joe.
Hey, relax, will you?
Ciekawe, czy ta, tutaj akurat uda nam się to wszystko ładnie sprzeda. No nie słyszysz, że trąbię?
Are you trying to hit every
Spadaj stąd. O, to taki tank jest ten samochód.
What's up your end?
Wali winne bez żadnych... Bez żadnych problemów, nic mu się tam nie dzieje. Trochę tylko przód się rozwalił, ale co tam? Nie jest to jakiś drogi samochód.
See, what did I tell you? It's going like butter today.
All right, this almost makes up for last night. Almost.
Come on, what's better than this? You got fresh air, good company, and you're making a shitload of dough. Not too bad for a guy who just got out of the slam.
All right, all right. Listen, the next few hours or anything like the last few hours, all's forgiven.
<laughs> There's the Vito I know. All right, we'll be there in a sec.
Dobra, mam nadzieję, że się odczepią. I pościg zostanie przerwany. Tak jest. Więc nie ma się o co martwić. No to chyba tutaj też zaczniemy sobie sprzedawać oczywiście.
For Empire Central Radio, this is Rockin' Reggae Fox. Hey, kids, listen up.
Już się zbiegają wszyscy, wiedzą o co chodzi.
Hey, a carton of blues, if you please.
Some restaurants are now allowing you to order your food
Give me a carton of blues.
Proszę bardzo.
packaged, so you can just take it home and enjoy.
Jak damy inny karton, to po prostu Joe
Some even have some even roll
All right.
jakoś tam się rugnie do nas,
Hand it over.
park your order into a microphone doggy bag.
że co ty kurwa dajesz i tak dalej.
Here's how
Przeklinam praktycznie tylko w tej serii.
Here it is.
food is ready in just a few minutes.
Hi, I'll take a box of Reds.
You don't
Carton of Reds, Vito.
No.
Hey, before you know it, you won't even have to leave your house for a good meal.
O.
<laughs> They'll just bring it to you.
O.
And for you roller skating waitresses out there, <laughs> you may need to look into a different line of work.
Move it, Vito. Carton of Reds. All right. Hand it over.
Z tego głównie względu, że myślę, że klimat gry zdecydowanie pozwala na to, aby tam raz na jakiś czas się rugnąć.
<laughs> Man, oh man, crazy times we're living in, people. Central Radio, this is
Here it is, sir. You're welcome. Come again.
No, ktoś jeszcze? O kurna, co się dzieje?
What you selling, Mac?
You buying or just window shopping?
Maybe.
We're selling smokes. Two bucks a carton, hundred bucks a crate.
I'll make you a deal. You fork over ten cartons and maybe we'll let you and your buddy get out of here in one piece.
Hey, look, pal. How about you get back in your cute little car with your little friends there and I'll pretend I never seen you. Sound good?
You don't get it, do you, you fat motherfucker? This is our turf, and it's gonna cost you to operate here. Now pay up.
You're the one who doesn't get it. You have any idea who you're talking to? One last chance. You walk away now and...
Yeah, I'll tell you who I'm talking to. A fat two-bit fucking Dago door-to-door salesman hawking stolen cigarettes on my turf. And it's time to close up shop, asshole. Okay, boys. I think it's time for a fire sale. Shit, Joe! Oh, fuck. <laughs> What do you say now, Porky?
What do I gotta say?
That's what I got.
Come on, hop in that car and let's go. All right, let's get one of these fucks and teach him a lesson.
Dobra, mamy ich dogonić. W końcu pościg złabrzeli, więc jak najszybciej za nimi.
Step on it, Vito. He's getting away.
O kurwa!
I got it floored, Joe. This thing won't go any faster.
Dobra, niech oni nam uciekną. No, uciekajcie nam.
Ah, shit. Now what?
Shit, we should check in with Eddie. Stop at the nearest phone booth and call him.
Dobra, mogę się zabić? Może się rozpędzę i się zabiję, bo wam pokazać ten pościg. Bum, będzie? O, jaka szkoda, zginęliśmy.
You drive like my fucking grandma, do you know that?
<laughs> Bo źle już na początku oczywiście pojechałem. Dobra, ponijmy sobie przerywnik.
All right, let's get one of these fucks and teach him a lesson.
I za nimi. Myślałem po prostu, że tam będzie jakiś ostrzejszy zakręt. A to można było prosto sobie tutaj jechać.
Step on it, Vito. He's getting away.
I got it floored, Joe. This thing won't go.
Szybki też mają samochód niestety. Ale my na pewno nie będziemy odstawać. No. Powiem wam tak od razu, że i tak ich nie złapiemy, ale chcę wam pokazać ten pościg. Ja lubię sobie jeździć samochodami w tego typu grach. O kurna.
No dawaj, dawaj, potomaku. Oni mają te hot rody swoje. Hot rody jakoś tak. Które na pewno poznacie w późniejszym etapie gry. Nie wiem, czy nawet jakoś niedługo. Ten, tę misję podzielę na pewno na
Ah, shit. Now what?
Shit, we should check in with Eddie. Stop at the nearest phone booth and call him.
budka telefoniczna. Dobra, może prosto pojedźmy przez ten tunel.
Hold on tight, kids. This is E Z M R.
Ale fajną furę chociaż mamy podrasowaną u mechanika ze względu na ten od silnika, chyba wylot. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, mechanikiem nie jestem. Powinno, powinny nam się budki zaraz jakoś pojawić. Mam nadzieję, że szybko je znajdziemy. Będziemy patrzeć tu po bokach. No, dawać mi budkę. Czyżby tu jakaś była? Nie, to jest jakiś sklepik. Budki telefonicznej, no szukam. Gdzie ona może być? Jakakolwiek, no. Przy tym ładnym budynku może? Ajaj. Zaraz spędzimy... No jeszcze świetnie jadę.
You drive like my fucking grandpa, you know that?
Nie patrzyłem na drogę niestety.
Hey, relax, will you?
No żeby budki telefonicznej nie było, to absurd jakiś. Tam jest jakaś? Chyba nie. Trochę słabo, że nie są oznaczone. Powinny być nawet w tym momencie oznaczone. Ja pewnie przegapiłem już ze dwie. Tylko jak zwykle jestem ślepy i nie widzę. Sorry chłop, też tak wyszło.
This guy's a maniac.
O kurna.
We gotta take him down.
No jeszcze tych mi brakowało. Ale tym furą powinniśmy uciec. Oczywiście budka jest teraz znaleziona. Bo jakby to inaczej. O, jest kolejna. Tak więc okej. Wysiadamy i dzwonimy do Ediego. Za to, co nam generalnie zrobili.
Get the fuck away from me.
Eddie, it's me, Vito. Listen, we got a problem. We were moving the smokes, and then these, uh, these greasers came out of nowhere and set the fucking truck on fire.
What? You fucking kidding me? You couldn't handle a bunch of grease balls? What the fuck happened?
Look, look, Eddie, Eddie, hey, listen, it's not our fault, okay? They set the fucking truck on fire before we knew what was happening, and everything burned up.
All right, we popped one of the guys, but...
What do I fucking care? Just bring me my money. I paid two grand for that truck, and I want it back. Lucky for you two retards, I got Derek's guy Steve here with me. And we were just talking about what to do with those punks. We're gonna take care of them now. Steve will meet you at the Crazy Horse. You know it?
Okay, Crazy Horse. Yeah, I know where it is.
Steve's gonna have a few guys with him. Show him that nobody fucks with us. No shooting, though, so it looks like just another gang fight. I don't want to read about a bloodbath in the papers tomorrow.
All right, sure, Eddie. Don't worry. We'll take care of it.
Pojedź do Crazy Horse.
All right, we gotta meet Steve in front of the Crazy Horse.
Ohoho, drugi koniec znowu.
Good news is he's gonna help us out. Bad news is Eddie wants his money back. All two grand of it.
Shit. You really think we're gonna get two G's out of these guys?
I don't know. We'll see what Steve's got in mind. You know he ain't doing this out of the kindness of his heart. Let's go.
Lecimy, lecimy. Tam jest ich chyba bar. Od razu. Tak więc trzeba jak najszybciej im to zniszczyć.
Oh, Eddie was fucking pissed on the phone.
Sure he was. Just like I'm pissed right now. Even if these assholes ain't got a dime, I'm gonna kick two thousand dollars worth of shit out of them.
I'm with you. But what's Steve doing working for Eddie? He works for Derek, and Derek's with Vinci's crew.
How the hell should I know? But hey, you're still gonna take jobs from Derek, right? Even though you're working for Eddie? We all gotta do what we gotta do to get by.
In pursuit of a speeding vehicle. Copy that.
Oj, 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 oj.
This guy's a maniac. We gotta take him down.
Sorry, sorry, sorry. Tak, tylko żeby nas teraz nie zabili.
Roger that.
Sorry.